Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj podejmiemy taki temat samodzielnej budowy powerbanków. Chciałem Wam przedstawić, jak, w jaki sposób można sobie zrobić samemu taki powerbank. Dwa lata temu zakupiłem sobie na AliExpressie takie moduły. Wykorzystałem do nich akumulatorki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt z demontażu baterii z laptopów. Oczywiście trzeba dokonać testów takich akumulatorków i wybrać te najlepsze. Miałem tego dosyć sporo, więc zakupiłem dwa takie powerbanki, dwa mniejsze, gdzie wchodzą trzy takie akumulatorki i dwa większe. Tutaj wchodzi osiem sztuk w tych, można to poskładać. W moim przypadku osiągnąłem tutaj przy tych akumulatorkach, które były też już mocno zużyte, około dziesięć, dziesięć tysięcy miliamper. Tutaj oczywiście jest trochę mniej. Przy nowych akumulatorkach można tu w granicach nawet sześć tysięcy miliamper uzyskać. Tu nawet przy nowych też można dużo większe, więcej, dwa razy tyle osiągnąć. I teraz tak, do czego to można po prostu wykorzystać? Więc tak, swego czasu parałem się też fotowoltaiką. No i pierwsze takie moje początki były, yy, zakupiłem dwa takie malutkie pan-, paneliki pięciowatowe. Yy, niestety okazuje się, że yy, pomimo tego, że dochodziło tam nawet do osiemnaście woltów, to ten prąd był naprawdę bardzo słabiutki i niestety takich y, zestawów, tych powerbanków y, nie naładuje, bo to jest za słaby prąd po prostu. Pomimo tego, że to napięcie jest dosyć wysokie, po prostu to ten prąd jest po prostu znikomy. No, w późniejszym czasie y, z-, zabudowałem normalne panele, osiem sztuk po czterysta dwadzieścia watów i zrobiłem w ten sposób, że z, z, najpierw zbudowałem jeden panel zestawów czterech sztuk i wyprowadziłem z jednego panela osobny, osobnym złączem napięcie do kontrolera i z tego kontrolera ładuję takie kempingowe lampy. Taka lampa, żeby ją naładować, ona pobiera w granicach pięćset miliamperów.
Teraz mam zestaw ośmiu takich powerbanków, osiem, zestaw osiem paneli i z, z jednego zestawu i z drugiego powyprowadzałem z każdego panela osobno te napięcie, jest trzydzieści woltów, które idzie na kontroler po prostu i z tego takie lampy ładuję. Tutaj akurat mam lampę kempingową, która po-, posiada solar, ale może, można zapomnieć, <laughs> że to po prostu naładuje tą lampę. No niestety nie. Jest to zbyt małe, mała powierzchnia do tego, to tam coś niby doładowuje, ale niestety się to y, nie sprawdzi. No i takie y, lampy sobie ładuję i później można je wykorzystać, albo też na przemian po prostu ładuję te powerbanki po prostu. No i jak dotychczas sprawuje się to bardzo dobrze, yy, także yy, można powiedzieć, że yy, warto zbudować sobie po prostu takie zestawy powerbanków. Także yy, myślę, że jest to dosyć ciekawy temat i yy, można to w ten sposób wykorzystać. Napięcie, które wychodzi, tutaj akurat mamy ten większy powerbank, jak go tutaj załączymy, w tej chwili jest sto procent jest naładowany. Ten mniejszy powerbank akurat tu ma y, tylko siedemdziesiąt pięć procent naładowania. I co jeszcze? Tutaj mam akurat taki kontroler i w tej chwili, jeżeli sobie go tutaj podłączę do tego, do tego powerbanku, widać tu na tym, podłączymy go do ładowania tej lampy i zobaczymy sobie, jaki pobiera tutaj prąd. Momencik. Zaraz to podłączymy i zobaczymy, jaki ten prąd tutaj jest pobierany. Tak. Mamy tutaj właśnie podłączone to i nie wiem, czy to będzie widać, ale na tym kontrolerze tu pobiera pięćdziesiąt dziewięć, prawie że sześćdziesiąt miliamperów. Napięcie, które wychodzi z tego powerbanku, ma osiem trzydzieści cztery, więc można y, wykorzystać do szybkiego ładowania y, telefonów.
No, także widać, że mimo wszystko jednak ten prąd jest, nie jest tak mały do tego ładowania. Z kolei y, trzeba mieć na, na uwadze też to, żeby o takiej pojemności naładować ten powerbank, to on zwykle się ładuje niestety dwa dni. Tyle właśnie potrzebuje, żeby taki czasu, żeby taki powerbank tu można było naładować. No, co by jeszcze tu powiedzieć? No, w każdym bądź razie yy, warto yy, mieć oczywiście nowe akumulatory, ale jeżeli ktoś ich po prostu nie posiada, ma dostęp do takich akumulatorów z odzysku, ale yy, mówię o tym, żeby wybrać te najlepsze, które mają minimum około tysiąc miliamperów, bo tak to po prostu nie ma sensu, żeby taki coś po prostu składać. Więc yy, dla tych zainteresowanych, którzy taki powerbanki by chcieli po prostu dla jakichś tam zastosowań wykorzystać, polecam serdecznie. To tyle za uwagę. Polecam mój kanał. Będzie dużo ciekawych rzeczy, zasubskrybuj. No i będzie wiele innych tematów. Serdecznie pozdrawiam wszystkich.